Cześć moi drodzy, zapraszam do piętnastego odcinka z Two Worlds. Skończyliśmy na biegnięciu chyba do miasta. Musimy sobie obiec tutaj tą ścieżkę. I potem tutaj pewnie tą ścieżkę, żeby jakoś tak równo iść na mapie. No potem mamy już te ścieżki bardzo w dół. Ale tu widzę, że tu jest przejście do wioski. Wioska Winterbread. Coś było odnośnie tego Winterbread. Chyba musimy się udać do tamtej wioski. Musimy bardziej się skupić też na tych fabularnych zadaniach, bo mamy poblokowane niektóre miejscówki. Mimo że robimy te zadania gdzieś tam na bieżąco. Więc na pewno będzie trzeba trochę porozkminiać. O, to, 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 to. A tu są te miejsce skazy. Tak jakby cmentarz taki chyba. Szubienicza góra. Okej.
Let's have a look.
A jakaś skrzyneczka tutaj? Nie ma skrzyneczki. Ej, tam jest jakieś kolo. Hatter Wiseda. No gościu, skończ już tam broń trzymać w łapie. Gdzie ten gościu uciekł? To jest. Kolo nam wyparował? A ja chciałem z nim pogadać. Myślałem, że to jakiś kolo, który coś tutaj nam powie. W jakiejś tam jaskini czy coś. A gościu sobie... O, tu jest. Jak ja go nie widziałem. Aż tak się zlał z drzewem. Co to możesz powiedzieć?
What do you want of me?
I, I wish to make
Farewell, friend.
A, to jest gościu, z którym już gadaliśmy. Dobra, ja tam ich po nazwach nie pamiętam aż tak dobrze. A tu jest jaka wiocha. To jest ta wiocha już? Rowant. No, dajesz do góry. Hop, hop. No, jeszcze wilki nas tutaj.
Die, dog.
<laughs> Chyba wolf, a nie dołgu.
Hey there. Hail.
Czekaj, ten nie ma zadania, ten nie ma zadania, nie ma zadania. Ten ma zadanie na bank. A to kupiec.
Welcome to
<laughs> Witaj w bractwie. O, widzę, sprzedajecie broń, sprzedajecie fajne gadki. I co tu jeszcze sprzedajecie? A taki hełm, co ja mam? W sumie spoko jest, ale nie ma żadnych bonusów. Do tego dwa dwa cztery to chyba się nie da już namierzyć. O, to jest ten czerwony armor, też on bardzo fajnie wyglądał. Nawet nie jest taki zły. Warto przeglądać te itemy, bo czasem jakieś bonusy w nich siedzą. Kabla. Ze trzy tysiące chłopak chce za to. Choć my mamy, widzę, drogie jakieś rzeczy. To nasze buty to nie. Ile nam to podbija damage'a? O kurde, dużo. No to byśmy musieli... O ja! Większa obronę. Kurde, dobra ta gleba. Trochę słabsza chyba od naszej, ale ma jeszcze obrażenia od ognia już ładowane. Kabla. No dobra.
Grand day.
Czy tu nie ma jakiegoś zadania, czy coś? No bo z tymi chyba nie ma co gadać, nie? Zaraz sprawdźmy tutaj tego gościa. No halo.
What do you...
Nie ma tu chyba nic. Czy tylko interesują nas goście z zielonymi? Ten będzie coś chciał. Ja też kupiec. Buławę chłopak ma.
Well met, I. You wish to speak with me?
A ten coś ma, jakieś coś.
Necromancy is the path of the damned.
Aha, to jest czarodziej, dobra.
What can you teach me about?
The principles of magic, alchemy, and body control.
Hmm.
What is your price?
Each lesson will cost you ten. Pity.
Co? dziesięć tysięcy za każdą lekcję.
A fine day.
Jest spoko, że to jest nauczyciel, nie? Tej nekromentacji. A tu mamy jeszcze jedną wiochę. A tu kto? Bandyta.
Drop your weapon or you're dead.
Gościu dostał przypadkiem. Nie wierzę, nie?
What's that?
A oni słabi są jacyś. Czy warto będziemy zbierać teraz wszystko jak leci, bo jesteśmy biedni trochę. Ja bym tą broń jeszcze kupił.
Let's try that.
O kurde, mistrzowska broń. Pięć. Kurde, fajne te itemy już. Można nawet znaleźć. Dobra, wrócimy się tutaj. Sprzedamy gościowi te graty, kupimy sobie tą broń, ulepszymy ją sobie. To będzie taka nasza jedna z chyba bardziej pierwotnych broni. Na pewno będzie ona na długo. Oho, teraz pytanie, gdzie ten handlarz uciekł. No nie gadaj, że on jest w domku. Kurde, handlarzy mogłyby pokazywać na mapie, byłoby troszkę łatwiej. A on jest chyba tu. No tak, gdzie może być handlarz? A to nie ten handlarz. Kurde, nie pamiętam jak ten drugi wyglądał. O! Ty? Ty. To byłeś ty. Tak? Tak, dobra, bo mu sprzedaliśmy tą szatę. Pięć stówek, a to było tanie. Nie no, w sumie dziesięć tysięcy to nie jest dużo. Żeby się nauczyć jakiejś tam magii. To nie, to nie. To musimy sobie zachować, to sprzedamy. Te pułapki to mi niepotrzebne.
Well,
Czemu tak lewie jakaś taka? Wydaje się coraz słabsza.
good day to you.
Kurde, nie wiem, czy jakieś kamieni w nią nie wpakować. Od ducha. Od błyskawic. Od mrozu. A dobra. Wiem, że gdzieś tam pisaliście, żeby nie dawać tych kamieni od razu. Ale teraz ładnie broń świeci. Trochę obrażeń też do niej doleciało.
Always welcome here.
Oj, tak wydaje mi się, że na dłuższą metę na razie ona będzie. No poza tym po co trzymać non stop te kamienie? <laughs> Potem się nagle okaże, że jest koniec gry <laughs> i się tego nie wykorzysta. Jakaś ścieżka. Aha, to jest taka ścieżka. Ja to teleportu nie znalazłem. Czemu tu nie ma teleportu nigdzie? O. No tak, bo teraz dali teleport między dwoma wioskami. Wygodniejsze.
What's there?
Gromy przy tym, przy mieście. No nie, gromie.
Greet the gods.
No. Gdzie tutaj gościu chowa? Kurde, zakręcił tą bronią. Wojownik roku. Dużo tych jakichś dużych kryształów, a one co dawały? No właśnie, efekty stałe. <clears throat> Aha, chyba jeszcze ten łucznik tutaj, nie? Chyba go nie zebraliśmy. Może coś miał? Nie. Chyba takie dziadostwo trochę. Jest jakaś ścieżka do góry. A tutaj jakiś strażnik? Jakieś zadanie będzie.
What do you want here?
Let me in.
You are a stranger.
Odejdź. Kurde, nikt nigdzie nie chce wpuścić. O co tu chodzi? Już jesteśmy znani. Prawda, dziki? Nam się nie da z drugiej strony jakoś wejść? Chyba nie. Ale go podkręciło. Ale jakoś tak jakby ta gra trochę przestała jakby tak lagować.
Let's have a look.
Takie ma jakieś lepsze ten, F P S-y. Może musiała się chyba rozkręcić. Może to jakiś bosik będzie u góry. Albo te z epoki lodowcowej, <laughs> orkowie. <laughs> Co tutaj mamy? A lochy tu są. A to nie jest nazwa tej wioski? Gorelin, no właśnie. O, chociaż tu możemy wejść. <laughs> Do lochów nam tutaj nie pilnują. Jest coś w tych lochach w ogóle. Ognisty szkielet, o kurde.
A szkielety to zawsze oznaczają dobre pieniądze.
That's what you get.
I dobre skrzynie. Ale są na zielono, to znaczy, że są chyba dosyć słabsi od nas. Właśnie oni ten szpik dawali. Nie pamiętam, co z tego alchemii nam wyszło, z tego szpiku. Co to za posągi tam stoją? Ej, no właśnie, oni są ogniści, to ja biję mrozem, to powinno im coś więcej robić chyba, nie? <laughs> Możemy sobie jakieś miksy walnąć. Zawsze to dziesięć siły więcej. O kurde, to będą duże lochy chyba. To bardzo chyba duże. Kurde, chłopaki, spokojnie. <laughs> Dobra, tych łuczników. Bo ci łucznicy chyba tak leją. Możemy sobie wziąć jeszcze damage. I tutaj sobie podbić kryta. No ten kryt jest bardzo ważny w walce z bronią zwykłą. No jakbyśmy też w te powalanie wrogów szli, to nawet chyba byłoby lepsze. Może zrobiliśmy błąd, że poszliśmy w równowagę i w te przewalanie, zamiast po prostu iść w jedno. Choć jakby nie patrzeć, no nie przewalają nas chłopaki tutaj. O kurde, ale szybko się ten bug zawali. Już się zawalił. No.
Let's see.
Ale jakieś rękawiczki tu poleciały. Dobra, musimy wyjść z tego. <laughs> Ten szkielet i ta jego noga. <laughs> Nie, no dobrze to wygląda. Może być tak, że w końcu tutaj coś zarobimy. Gdzie my mamy level? dwudziesty drugi, okej. Może jak wyczyścimy im tą kryptę, to będą chcieli tam mniej więcej pogadać. Szkoda, że z tych krypt nie można się trochę tepać. To by trochę przyspieszyło nam. No ale muszę przyznać, że te szkielety już takie dosyć no, mocne były. Zbijały nam bardzo te życie. Większa H Z. Nie.
Dobra, to jest wszystko na sprzedaż. Jedynie co ta włócznia mnie ciekawi. No ale dobra, już mnie nie ciekawi. pięć, trzy, pięć rękawice, okej. Może te potki sobie kupimy na życie. Ale widzę, że u nas nie ma problemu z wagą, tylko z ilością chyba slotów. Dlatego chyba plecaka jakby się nie da powiększyć. Coś mi się tak kojarzy. Czemu nie da się? O. Czy my coś możemy tu kupić jeszcze? Chyba nie. No i już jest dycha, nie? Ozbierano. A tamten nekromanta chciał przecież dychę, nie? Jak my stoimy na wysokości? Jeszcze to byśmy musieli to przelecieć z tej strony. I nie wiem, czy tutaj coś nie będzie. No, też byśmy to sprawdzili. Nie chcę tej gry tak na szybko przechodzić, tylko chciałbym sobie faktycznie pozbierać wszystko.
Ah, that.
Pozwiedzać. Bo wtedy czuję, że ta gra jest taka jakby przeszło się gdzieś w stu procentach. Nie mówię, że musimy zrobić każdego questa na mapie, ale tak, żeby faktycznie poprzechodzić, posprawdzać, pooglądać, jak to tam się kiedyś robiło te gry. <laughs> O, ten ma jakiś łuk z ulepszeniem, albo nie, toporek. Tu coś było, nie? Pułapka. Nie wiem, czy oni za te pułapki dużo dają, czy nie. Przeszukany. Tu jest kolejny kuferek. Ale chyba coś czuję, że... Uuu. Ale tutaj ładne zbroje lecą. W ogóle cztery kryształy w jednej skrzyni. To też nieźle. Chyba jeszcze nie mieliśmy takiego rewarda dobrego. Kurde, halabarda bojowa. Słabsza od naszej broni, ale nasza jest już ulepszona tyle razy. Ale ogólnie zbroja, znaczy broń bardzo fajna. Kurde, to światło mi się zawsze podoba. Takie zielone, one naprawdę ładnie wygląda. Takie zielone i takie niebieskie, takie pod lazuryt podchodzące. Naprawdę bardzo fajne. Mhm.
O, czy w każdej tej będzie... Ciekawe, czy tam już będzie koniec tej krypty? Aha, czyli to jest chyba ulepszenie na przemian. Jedno ulepszenie jest takie jakby mocniejsze, a jedno już jest automatycznie dużo słabsze. Więc tak to wygląda. Jakiś ołtarz? Wow. Ale gościu ma miecza. Dobra. Ej, udało nam się przewalić tego szkieleta nawet.
Die, cur.
Kurde, myślałem, że zaraz skraszuję. Tak przycięło delikatnie. Tak, ciach. No, dajesz go. <laughs> O, ci to na hita schodzą. No, ale ten kuperek wygląda obiecująco. Co tu macie dla mnie?
It's locked.
It's lock. Eee, myślałem, że trochę lepiej tutaj będzie. No dobra. Ciekawe, czy jakbyśmy teraz tam do nich podeszli, ale to chyba nie było zadanie. A to jest jakiś miecz ładny. Język Jatolena. <clears throat> Nie było w ogóle takiej lokacji tutaj? Jatolen? Coś mi tam mówi. No dobra, ale tutaj jakby nic więcej nie ma. Ale zachoczymy sobie tam, zobaczymy, czy coś będą chcieli z nami pogadać więcej. A jak nie, to może się wyteleportuje. A dobra, tutaj nie zobaczymy nic. Jak wyjdziemy na zewnątrz, to zobaczymy trochę mapę. I może przejdziemy tam tamten bokiem, bo tam jest bardzo mało tej mapy i byśmy tam przymknęli sobie tamten kawałek mapy z prawej strony. A najwyżej później byśmy sobie przeszli faktycznie tymi ścieżkami tutaj, nie? No bo ta ścieżka będzie długo się ciągła, tutaj są jeszcze jakieś rozwidlenia. A tutaj raczej dużo się nie będzie to ciągło. No tutaj przejdziemy, zejdziemy sobie w dół, pójdziemy tak. A potem wrócimy na miasto. Karabin. Karabin. Park. A tu coś było z tym Tara, coś tam. Bastion. No właśnie, nie wiem, o co chodzi z tym bastionem. Jakoś trochę, albo ja nie ogarniałem tej gry, albo ta gra jest bardzo taka skryta, że nie mogę tych niektórych zadań tam łatwiej poogarniać.
What's that?
A, bo to chyba w, w nocy chodzą te duchy. Jest spoko, że to przyspiesza. O, zdało nam to obrażenia. I co, możemy teraz wejść tutaj do środka?
What do You want?
Let me.
You are a
Nie zna mnie. No dobrze, nie znasz mnie, to nie. To jest jakiś gościu, pewnie będzie trzeba z jakiś quest mu zrobić, znaczy od kogoś innego i on wtedy nam powie, że będziemy mogli sobie tu spokojnie wejść. Dobra. Um, proponuję się wrócić tutaj. Um, sprzedamy sobie te wszystkie graty, co zebraliśmy teraz w tej jaskini. Kupimy sobie też potki życia, jak będą jakieś. Obrona przed błyskawicami. O, to jest bardzo ładny pierścionek. Kamienna skóra. No dobrze, weźmy sobie jakieś te ulepszenie do błyskawic. Tak już mamy. Dobra, potki życia zdecydowanie. A to to wszystko chyba na sprzedaż. Nie ma co tego trzymać, tych gratów. Drogie te zbroje były. No, ceny tutaj to są niezłe, nie? Może oni nam takich pieniędzy za to nie dają. Ale za strzały po pięć stówek to już jest taka dosyć fajna cena. Mm. Dobra, chyba wszystko, tak? Róg jednorożca. O cholera. Skąd my mamy ten róg jednorożca? Dobra, możemy sobie tu tutaj uważyć. A nie, to jest efekt ten, dobra. To też nie jest stały. To jest stały, to jest trwały. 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 Jeszcze jakbyśmy wzięli ten róg jednorożca. Gdzie on tutaj był? Albo o, kręgosłup tego. Co z tego wyjdzie? Okej. <laughs> Okay. Nie mam, nie mam pytań po prostu. Efekt trwały. Tu trzeba jakoś inaczej to chyba mieszać. Pomieszajmy byle co, co mamy pod ręką. Co nam teraz wyjdzie z tego? Pułapka. Okej. Dobra. Nieważne. Dobra, moi drodzy, będziemy kończyć kolejny odcinek z Two Worlds. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ogarnęliśmy sobie jaskinię, ogarnęliśmy sobie troszkę alchemii i będziemy zmierzać tak, jak pokazywałem gdzieś tam parę minut wcześniej. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!